Staliśmy przy maszynie do lodów i pani powiedziała, że pożera pieniądze, a lodów nie daje, a ty na cały głos powiedziałeś zupełnie jak ona. Stary, ale jedna rzecz. A skłamałem? Tak, <laughs> tak, kurwa, szczerze. <laughs> A skłamałem?
Z kamerą wśród influencerów.
CJ przesyła 2 zł i 16 groszy.
Amadeusze, władcy atencji. Piasków plaż Morza Bałtyckiego i kanału, w którym gówna spływają do ów akwenu, rodzą się stworzenia, nie tylko kąśliwe i ambitne, ale i zadufane w sobie, o inteligencji medusy.
<laughs> Ja pierdolę.
Amadeusze należą do królestwa freak fightów. Typ Ferrari, gromada rośliki. Rodzina atencjuszy. Gatunek głośno szczekliwy. Ulubionym zajęciem Amadeuszy jest szukanie atencji. Robią to zarówno osobniki nieopierzone, jak i te z pełni wyrośniętą sierścią twarzową. Wbrew pozorom i plotkom na mieście są to dość inteligentne stworzenia. Oczywiście inteligentne w swoim środowisku.
<laughs> Ja pierdolę, jaki mocny roast.
Amadeusze uważają się za władców piekła. Chodzi im o pub Piekło w Kwidzynie, gdzie regularnie i gromadnie się w nim spotykają w celach czysto kopulacyjnych. Gustują i lubują się w degustacji azjatyckich frykasów, w szczególności tajlandzkich pindolków. Amadeusze
Ja pierdolę.
Heniek Łańcuch przesyła 2 zł i 93 grosze.
znane są z przeinaczania rzeczywistości, kłamstewek i licznych niedomówień.
Postawiliście kurwa na złego konia, bo to ja jestem największą gwiazdą w tej federacji i jak pierdolę tą d***kę i tą d***kę, to lecę sobie kurwa po Floyda Mayweathera, po Jake Paula, lecę kurwa po wszystkich.
Przez lata naukowcy zachodzili w głowę, dlaczego tak jest. Po szczegółowych badaniach i rozkrojeniu Amadeusza, a dokładnie jego głowy, uczeni odkryli, że koło ucha środkowego znajduje się narząd o nazwie trąbka farmazeusza. Podczas oddychania trąbka farmazeusza uciska na coś, co przypomina zalążek mózgu. To właśnie to prawdopodobnie powoduje u nich bycie notorycznym kłamcą, ale także i wspaniałym pranksterem.
Boże, jaki roast. <laughs> O kurwa.
Amadeusze to stworzenia bardzo prawe. Dokładnie, to są praworęczne.
Naturalnym wrogiem Amadeuszy to każdy Polak. Polaki tak naprawdę są bardzo podobne do Amadeuszy, żyją i myślą w kategoriach there can be only one. Tu widzimy, jak
Szkoda, że mu jego szczekania nie podłożył.
nasz Amadeusz znów zaczepia Polaka. Naturalnym jest, że Polak nie pozostaje mu dłużnym i również odpowiada. Dochodzi do walki o atencję.
<laughs>
Niestety nasz Amadeusz przegrywa na punkty. Środowisko się od niego odwraca. Amadeusze umierają w samotności, z braku atencji. Czytała Czystyna Krupówna. A to jest sosna.
Nie, ale powiem szczerze, że materiał sam w sobie jest w chuj dobry. Ma naprawdę świetne poczucie humoru. Bardzo, bardzo wyszukane. I nieoczywiste. Takie fajne gry słów zostały zastosowane, które wywołują uśmiech na twarzy. To zasługuje na dużo więcej viewsów niż dostało. Fajnie przemyślane.